Uniwersytet Warszawski. Widok z lotu ptaka na zabytkowe budynki kampusu głównego oraz nowoczesne budynki kampusu Ochota. Napisy: Uniwersytet Warszawski, Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami. Dostępna ewakuacja. Korytarzem porusza się student na wózku. Lektor.
Uniwersytet Warszawski wśród prac na rzecz równego dostępu osób z niepełnosprawnościami przygotował również plany ewakuacji osób z niepełnosprawnościami. W przypadku zagrożenia, przykładowo osoby poruszające się na wózku, niewidome czy głuche także muszą być w stanie szybko i bezpiecznie opuścić zagrażającą życiu przestrzeń. Zdarzenia wymagające ewakuacji są stresujące, dlatego należy zapoznać się z planami ewakuacyjnymi wcześniej, aby w przypadku nagłych wypadków działać szybko i pewnie.
Małgorzata Rączka, koordynatorka do spraw dostępności architektonicznej BON UW.
Pomagając osobom ze szczególnymi potrzebami w trakcie ewakuacji, należy przede wszystkim pamiętać o tym, aby informacje o trwającej ewakuacji i instrukcjach postępowania przekazać w sposób jednoznacznie zrozumiały dla tych osób. W przypadku osoby niewidomej przed nawiązaniem kontaktu fizycznego warto jest uprzedzić ją głosem o swoim zamiarze, podając swoje imię i wyjaśniając, co się dzieje, zaproponować jej, aby dotknęła naszego ramienia i trzymając się go udała się razem z nami w kierunku wyjścia ewakuacyjnego. W przypadku osoby głuchej należy zwrócić jej uwagę, dotykając ramienia, a następnie przekazać jej informację, jeżeli mamy taką możliwość, poprzez zapisanie jej na przykład na telefonie, na kartce czy na tablicy w sali wykładowej. Ten komunikat powinien być krótki, zrozumiały, na przykład pożar, idź za mną. Jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami ruchowymi, możliwa jest ewakuacja dwuetapowa. Pierwszy etap polega na przeprowadzeniu takiej osoby do miejsca bezpiecznego oczekiwania, na przykład na spoczniku klatki ewakuacyjnej lub w oddzielnej strefie pożarowej wyznaczonej przez osobę kierującą ewakuacją, a następnie skuteczne powiadomienie osoby kierującej ewakuacją oraz służb ratunkowych o tym, że taka osoba oczekuje na ewakuację. Drugi etap ewakuacji polega na udzieleniu pomocy w wydostaniu się z budynku do miejsca bezpiecznego przez profesjonalne służby ratunkowe lub osoby przeszkolone w tym zakresie.
Lektor.
Szczegółowe zasady ewakuacji osób ze szczególnymi potrzebami znajdują się na stronie internetowej www.cewis.uw.edu.pl.
Plansza. Herb Uniwersytetu i napisy.
Zapraszamy do kontaktu. Biuro do Spraw Osób z Niepełnosprawnościami mieści się w całkowicie dostosowanym architektonicznie budynku Wydziału Neofilologii oraz Wydziału Lingwistyki Stosowanej przy ulicy Dobrej 55, pokój 070 na parterze.